Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do pewnego przywódcy faryzeuszów, który go zaprosił: gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby ci się oni nawzajem nie odpłacili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych. A będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym się tobie odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Radość wielka, kochani, że będziemy przez te najbliższe dni spotykać się i rozważać prawdy, które wypłynęły z miłości. Bo o tym powiedziała mama, o niepokalanym sercu. I przepiękna jest ta dzisiejsza Ewangelia, która nam uświadamia, troszkę dziwna, prawda, bo trudno zapraszać ludzi obcych, przypadkowych, ale właśnie o tym jest Fatima, że zrobisz coś dla innych, nie czekając odpłaty od nich. To są ci biedni grzesznicy, których ani w świątyni może nie zobaczymy, ale może kiedyś ich zobaczymy w niebie. Dzięki temu, co zrobimy, o co prosi Maryja. I może tu od nich odpłaty nie będziemy mieli, ale od Boga najwspanialszą. To o tym, kochani, będziemy sobie rozważać. Tak w krótkiej homilii, w czasie mszy świętej, a potem, kochani, po mszy świętej, taka troszkę może dłuższa będzie konferencja z jakimś obrazem, dźwiękiem, bo zapraszam was do tego, żebyście te słowa nie tylko usłyszeli, ale zobaczyli. Bo bardzo dużo się mówi o Fatimie, ale niestety nie wszystko jest prawdziwe. Więc ja będę wam pokazywał słowa Maryi, te, które ona powiedziała i te, które Kościół zatwierdził. Żeby te słowa już zaowocowały w nas, bo nie trzeba nic więcej. Nie trzeba żadnych sensacji, czegokolwiek. Wystarczy posłuchać, co mówi najlepsza z matek.
I stąd ten tu obraz, żeby te słowa również, moi kochani, zobaczyć. Po każdym dniu, kochani, wychodząc ze świątyni, przy wejściu będą wykładane foldery, proszę je zabrać. To jest taka pomoc, żeby coś przedłużyć, troszkę uzupełnić. Nie wszystko da się powiedzieć, więc każdego dnia będą inne. Cokolwiek będzie wyłożone, proszę, by to zabierać. A tak na początek, kochani, zapraszam was, by pochylić się nad tematem, który może będzie brzmiała katecheza. Przepraszam, że tak może będzie on brzmiał, ale wydaje mi się, że bez tego tematu ciężko mówić o Fatimie. Jakiego? Co to są w ogóle prywatne objawienia? Bo nie mamy obowiązku w nich wierzyć. To w ogóle po co się tym mamy zajmować? A ktoś powie, a ja nie jestem maryjny. Czy ja muszę być maryjny? Albo w ogóle po co Fatima? To jest coś, co było ponad sto lat temu na drugim końcu Europy. Już minęły dwie wojny światowe, czasy komunizmu. My jesteśmy w Polsce, mamy Gietrzwałd, a mamy nagle się zajmować Fatimą. Po co? To te właśnie takie trzy pytania tak na początek, kochani, postawmy sobie. Pierwsze to jest, jak to jest z tymi prywatnymi objawieniami? Przecież wszyscy powtarzamy, nie mamy obowiązku wiary co do prywatnych objawień. Gdyby tak Kościół uczył, byłoby to wszystko w porządku. Ale tak Kościół nie uczy. Bo to jest połowa zdania, kochani. Pełne zdanie brzmi: nie mamy obowiązku wiary co do prywatnych objawień uznanych przez fakt beatyfikacji wizjonera. Więc gdyby tylko Kościół beatyfikował siostrę Łucję, czy już kanonizował Hiacyntę i Franciszka, to z tego nie wynika, że to, co oni mówili, mnie obowiązuje. Natomiast uznane objawienia przez Kościół mają zupełnie inną rangę. Tam Kościół nie mówi o dowolności, o tym, że to jest wszystko kwestia jakiegoś tylko sentymentu, wrażliwości. Nie. Otóż, moi drodzy, co uczy Kościół? Pozwólcie na dwa zdania, które odczytam. Nazywanie zjawień poapostolskich prywatnymi objawieniami sprawiło, że były często one deprecjonowane, a ich znaczenie pomniejszane. Dziś natomiast należy zwrócić uwagę na to, że skoro jakieś objawienia prywatne są prawdziwe, co Kościół bada bardzo wnikliwie, to należy się im najwyższy szacunek i posłuszeństwo, bowiem ich ostatecznym autorem jest sam Bóg. I to On posyła swoich posłańców, aby w określonym momencie historii przekazać ludzkości swe orędzie.
Czy jak Bóg ukazał się Mojżeszowi i podyktował mu dekalog, to już przestał Bóg mówić? Bóg mówił, mówi i będzie przemawiał. Przemawiał przez proroków, przemówił przez swojego Syna, przemawia przez Kościół, któremu daje mandat, by głosił Ewangelię. I przemawia przez znaki czasu. I przemawia przez świętych, aniołów. Sam Jezus się ukazuje siostrze Faustynie, czy też Matka Boża z, man- z Bożego mandatu posłana ukazuje się w tylu miejscach i również w Fatimie. Bo Bóg przemawia. I stąd, moi drodzy, to nie jest tak, że nie mam obowiązku wiary. Kościół używa tego zwrotu, aby nie przedkładać prywatnych objawień ponad Boże Słowo. I stąd czasem gdzieś ten zwrot się pojawia. Ale Kościół nigdy nie mówił, że mamy ignorować, lekceważyć, bo Kościół naucza, jeśli rozeznaje, że są to objawienia prywatne, a więc wszystko to, co jest po śmierci ostatniego z apostołów. Nagle ukazuje się Jezus, Maryja, święty, anioł. To to są prywatne objawienia. I Kościół rozeznaje. Ale nie, czy ten wizjoner mówi prawdę, czy kłamie, tylko czy to przemawia Bóg. Bo ktoś może być przez złego zwodzony i on życie odda, że to widział, słyszał. Tu nie chodzi, czy on mówi prawdę. Tylko to, czy, że on mówi i przekazuje te treści, to to, czy chce Bóg. To jest duchowe rozeznawanie. I stąd, jeśli one są prawdziwe, to jak Kościół naucza, należy się im najwyższy szacunek i posłuszeństwo, bowiem ostatecznym autorem jest sam Bóg. A więc jak ktoś powie, mnie to nie interesuje, to znaczy, że Bóg wkroczył w historię. W ten czas, w którym my żyjemy, przemówił w ten sposób, to nikt nie może powiedzieć, a mnie to nie interesuje. Bo nie ma nic ważniejszego. Żadne wiadomości, telewizja nie są dla nas ważniejsze niż to, co teraz chce nam Bóg powiedzieć. Więc jeśli są prawdziwe, nie wszystkie. Przez dwa tysiące lat, kochani, Kościół uznał około stu czterdziestu objawień. Przez dwa tysiące lat. A było ich tysiące. Jeśli są prawdziwe, co Kościół potwierdza, to znaczy, że rozeznaje Kościół w swojej mądrości. Bóg przemówił. Na coś nam zwrócił uwagę. I oto Fatima będziemy sobie przywoływać, na co nam w dwudziestym wieku Bóg zwrócił uwagę. O czym nam przypomniał. To jest Fatima, głos Boga. Ale ktoś powie, no dobrze, Fatima, Matka Boża, a czy ja muszę być maryjny? Ja kocham Chrystusa.
Czytam Jego Ewangelię, Boże Słowo. Ja nie muszę być maryjny. Może jak ktoś wzrasta w wierze, może niczego nie rozumie, może gdzieś się zagubił, to może on potrzebuje jak małe dziecko mamy, która go poprowadzi. Ale jeśli moim oblubieńcem jest Pan Jezus, to po co mi Maryja? Maryja jest człowiekiem, stworzeniem. Ja kocham Boga. Nie potrzebuję Maryi. Czy takie głosy się nie pojawiają? Jak to jest z tą maryjnością zatem, kochani? Bo wielu powie, moim oblubieńcem Jezus jest. To Maryja po co mi? W Kościele czcimy Boga. Religia to jest cześć Boga, a nie człowieka. A ktoś powie, a Maryja? I stąd, moi drodzy, znów słowo, jak to jest z tą maryjnością? Tu nie chodzi o sentymenty, znów o jakieś wrażliwości. Że moja mama była w żywym różańcu, więc ja no, nie wypada nie być maryjnym. To nie, w ogóle nie o to chodzi. Maryjność musi być z Bożego mandatu, nie z ludzkiego wyboru. I oto, moi drodzy, mówimy, Maryja prowadzi nas do Jezusa. A święty Jan Paweł drugi powiedział, to nieprawda. To nieprawda. Nie protestujecie? Per Mariam ad Christum. Przez Maryję do Chrystusa. Jan Paweł drugi mówi, nieprawda. Bo w tym stwierdzeniu, które znów jest częścią zdania, pobrzmiewa to, że Maryja prowadzi do Jezusa, ale jeśli ja Go odkryłem, pokochałem, moim oblubieńcem jest, ja żywię się Jego ciałem, Jego słowem, to po co mi Maryja? W tym stwierdzeniu, że Maryja prowadzi, jest taka pewna uznaniowość, pewna wrażliwość. No, ale czy ja muszę być maryjny? I oto, moi drodzy, sam Jan Paweł drugi mówi tak, zacytuję go. Kiedy znalazłem się w Krakowie na Dębnikach, wszedłem w krąg żywego różańca w parafii salezjańskiej, co było związane ze szczególnym nabożeństwem do Maryi Wspomożycielki Wiernych. Na Dębnikach, w okresie, w którym krystalizowała się sprawa mojego powołania kapłańskiego, mój sposób pojmowania nabożeństwa do Matki Bożej uległ pewnej przebudowie. O ile dawniej byłem przekonany, że Maryja prowadzi nas do Jezusa, to w tym okresie zacząłem rozumieć, że również i Chrystus prowadzi nas do swojej Matki. A z pomocą przyszła mi książeczka świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort.
Maryja prowadzi do Jezusa. A Jan Paweł drugi mówi, nie, to najpierw Jezus prowadzi do Maryi, a ona mocą Jego testamentu prowadzi nas do Niego. A więc maryjność to nie jest wrażliwość, pewna tradycja, wychowanie. Maryjność to jest testament Boga, który na, umiera na krzyżu. To On zanim umiera, zanim przebije włócznia Jego serce, w chwili, kiedy rodzą się sakramenty Kościoła, On powie: niewiasto, oto syn twój, nie synu, najpierw niewiasto. Najpierw ustanowi Maryję naszą matką. I jak potem powie, w Janie rozpoznaje się Kościół. To testament Boga brzmi: Maryja jest ci matką. A więc maryjność to nie sentymenty. Maryjność to jest wierność testamentowi Boga, który umiera na krzyżu. I w swoim testamencie, w swojej mądrości i wszechmocy ustanawia Maryję naszą matką. Nie można inaczej. To Bóg chce, by każdy z nas, cały Kościół był prowadzony przez Maryję. Czy jest jakakolwiek możliwość? W dzisiejszych światach chyba to tak różnie ludzie mogą powiedzieć, żeby dziecko zrodziło się bez matki, żeby było wychowywane inaczej. W normalnej rodzinie, w normalnym świecie. W małżeństwie, to jak to wybrzmiało przy rozważaniach dzisiaj w Różańcu, to jest mężczyzna, kobieta, mąż, ojciec. Z Bożego mandatu stają się, wybierają drogę małżeńską, stają się mężem i żoną. I w tym małżeństwie rodzi się dziecko i, i powstaje rodzina. I skoro naturalne jest, że matka rodzi dziecko, to Bóg chciał, by Maryja nas rodziła dla Niego, dla Boga. Zrozumiałem, że nie tylko Maryja prowadzi nas do Jezusa. Wszystko moje nabożeństwo uległo przebudowie. Najpierw Bóg, Jezus prowadzi nas do Maryi.
I stąd, kochani, kiedy mówimy o maryjności, nie mówmy, to nie dla mnie, czasem tak ktoś powie, to nie moja droga, ja nie muszę być maryjny. Nie. To Bóg więcej wie. On mnie stworzył i wie, że potrzebuje Maryi. Jak ta maryjność się będzie przejawiała, to oczywiście każdy z nas jest inny i na różny sposób będzie ona wybrzmiewała, ale czy w moim życiu ma być Maryja, to tu, moi drodzy, nie ma żadnego wyboru. Oto, kiedy Jan Paweł drugi w roku dwutysięcznym, w roku jubileuszowym, prosił, by figura Matki Bożej z Fatimy stanęła tam, gdzie bije serce Kościoła katolickiego, a więc na Watykanie. I tam z racji obecności biskupów całego świata poświęcił na nowo, zawierzył Kościół nowe tysiąclecie Matce Bożej przed wizerunkiem Matki Bożej z Fatimy. I wtedy pojawiła się taka pewna doza krytyki. Ojcze Święty, Ty jesteś pasterzem Kościoła powszechnego, a nie Włochów i Polaków. Dlaczego promujesz pobożność prywatną? Ty jesteś pasterzem Kościoła powszechnego, a nie tylko Polaków czy Włochów. I wtedy papież odpowiedział w ten sposób. W swej istocie, oczywiście, każdy jest wolny, jaki rodzaj pobożności wybierze. Otóż przesłanie fatimskie jest najpierw wezwaniem do nawrócenia, do wiernego dawania świadectwa, czynienia pokuty i modlitwy. Wykracza zatem szeroko poza treść wizji opisanych przez dzieci z Fatimy i pozostaje nadal aktualne. To, co przede wszystkim jest ważne, to przypomnienie, że nie możemy nie nazywać siebie maryjnymi. Istnieje zresztą pewna paralela pomiędzy posługą Piotra i Maryi w Kościele. Oboje są integralną częścią tajemnicy Kościoła. To, co jest przede wszystkim najważniejsze, to to, że nie możemy nie nazywać siebie maryjnymi. Jak ta maryjność się będzie przejawiała, każdy z nas jest inny. Ale nie możemy nie być maryjnymi. Dlatego postawił w roku jubileuszowym, w roku dwutysięcznym, tu, gdzie bije serce Kościoła katolickiego, figurę Matki Bożej z Fatimy i uklękając, klękając przed nią z biskupami całego świata, zawierzył nowe tysiąclecie i Kościół Matce Bożej. Nie ma katolika niemaryjnego.
Ale ktoś powie, kochani, ale czy ja muszę być fatimski? Przecież tyle było objawień. Lourdes, Salette, Syrakuzy, Gietrzwałd, Guadalupe. Dlaczego Fatima? Dużo można by mówić. Ale padły słowa, znów zacytuję słowa Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, który pielgrzymując do Fatimy, kochani, rok po zamachu w roku osiemdziesiątym drugim, trzynastego maja wygłosił homilię, w której użył słów, które stały się pewnym precedensem w dwóch tysiącach lat Kościoła. Kościół nigdy takich słów przez dwa tysiące lat nie użył, które powiedział papież w Fatimie. Co powiedział? Jeśli Kościół zaakceptował orędzie z Fatimy, stało się to tak przede wszystkim dlatego, że orędzie to zawiera prawdę i wezwanie samej Ewangelii. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Są to pierwsze słowa, jakie Mesjasz skierował do ludzkości. Orędzie z Fatimy jest w swej istocie wezwaniem do nawrócenia i pokuty, tak jak Ewangelia. Wołanie w orędziu Maryi z Fatimy jest tak głęboko zakorzenione w Ewangelii i w całej tradycji, że Kościół czuje, iż orędzie to nakłada na niego obowiązek wysłuchania go. Co do prywatnych objawień, Kościół nigdy nie użył słowa obowiązek. Obowiązek tyczy objawienia publicznego Bożego Słowa, gdzie ani jedna jota, ani jedna kreska się nie zmieni, aż się wszystko wypełni. Natomiast Jan Paweł drugi, mówiąc o Fatimie, powiedział właśnie o obowiązku, ale nie wypełnienia, tylko wysłuchania. Tym rozróżnił prywatne objawienia od publicznego, od Bożego Słowa. Wszystkie są ważne, ale wyróżnił w ten sposób. Mamy obowiązek jako Kościół wysłuchać tego orędzia. Moi drodzy, jak ktoś sobie nie zdaje sprawy, że jest chory, nie pójdzie do lekarza. Jak ktoś sobie będzie wmawiał, że nie ma nałogu, bo jest, bo wystarczy tylko chcieć, jak nie zdaje sobie sprawy, jak poważnym jest stonie, stanie, nie będzie prosił o pomoc. Właśnie Fatima nam otwiera oczy, żebyśmy pewne fundamentalne prawdy wiary zobaczyli w pełnej krasie. Nie przykurzone tradycją, rutyną, wiekami, kurzem, tylko żeby one w całej pełni na nowo wybrzmiały. I dlatego Jan Paweł drugi mówi, mamy obowiązek wysłuchania orędzia z Fatimy.
Takich słów nie powiedział Kościół przez dwa tysiące lat w stosunku do żadnych innych prywatnych objawień. Skoro obowiązek, to jako Kościół przez te dni będziemy, kochani, pochylali się nad tym orędziem, do którego nas tak mocno wezwał święty Jan Paweł drugi. Amen.
Z ufnością złóżmy w sercu Bożym nasze plany.